Witam, witam po raz kolejny. <clears throat> Kolejny, myślę, że krótki temat. Już widzę, jak to spędza ludziom sen z powiek. I to się już staje niedorzeczne. I dochodzi do już takich bzdur, tak to nazwę, <clears throat> kim my się chcemy teraz nazywać. Słowo chrześcijanin stało się niewłaściwe, więc my jesteśmy, różne rzeczy słyszę, Żydami Nowego Testamentu, a to Izraelem, a to Izraelczykami, Hebrajczykami, Izraelem oczywiście, Syjonem, różnego typu rzeczy. To nie jest ważne, jak wy się nazwiecie, to jest ważne, jak widzi was Bóg, jak widzą was ludzie. Jedyne, co wy możecie zrobić <clears throat> teraz, tak właśnie tymi, tym nazewnictwem. A, jeszcze jedna rzecz. Tutaj właśnie w Stanach, <clears throat> tutaj w Stanach słyszałem właśnie już też, że też chrześcijanie i to też prawdziwi chrześcijanie nie chcą już być nazywani chrześcijanie, tylko believers, czyli wierzący, gdyż to słowo chrześcijanin już się stało takie oklepane, że ludzie je nadużywają <clears throat> i każdy może się tym słowem mianować, kto ma krzyżyk na piersi, ewentualnie kto myśli, że jest tylko chrześcijaninem. I poniekąd ja się z tym zgodzę. To jest podobnie jak słowo Żyd, które znaczy ten, który się wzięło ze słowa Jehudi, czyli ten, który chwali Boga. Aczkolwiek kto dzisiaj zabroni Żydowi, który jest ateistą, powiedzieć, że jestem Żydem? Nikt mu nie zabroni, tak więc nikt nikomu nic nie zabroni, ale ja bym się nie przejmował takimi pierdółkami o tym, kim ty jesteś, kim, jak ty chcesz sam siebie mianować. Ja na przykład wciąż będę siebie nazywał chrześcijaninem, ponieważ nie chcę tego nazywać, nie, nie, nie biorę tego w jakiś zły sposób, ponieważ wiem, że Duch Chrystusa we mnie mieszka. Ja to, ja to, to chodzi o motyw też. Ja to czynię <clears throat> dlatego, gdyż wiem, że we mnie jest Jego Duch, że to On przeze mnie działa. Nie będę sobie zawracał głowy niepotrzebnymi sprawami, szukał nowego nazewnictwa. Dla mnie ważniejsze jest i dla was powinno być ważniejsze <clears throat> to, kim nas widzą ludzie i kim nas widzi Bóg.
Ty nie pójdziesz do Boga, Bóg cię będzie kochał mniej lub więcej, gdy sobie wybierzesz jakąś formę nazewnictwa. Takiego czegoś nie ma. Tak jak nie ma piekła innego dla złodzieja, innego piekła dla mordercy. Tak samo niebo jest tylko jedno. Tak więc radziłbym się tym nie przejmować, nie tworzyć niepotrzebnych doktryn, które tylko dzielą, a nie spajają. Oczywiście możesz się nazywać tym, kim chcesz, ale jeśli już robisz z tego jakiś statement i chcesz nie wiadomo co udowodnić tym, to pamiętaj, to Boga to nie interesuje, kim ty chcesz być nazywany, kim ty chcesz sam być. Wiesz, tak jak Bóg powiedział, że już te ofiary, które mu są składane, śmierdzą w jego nosie, mimo to, że składane były tak, jak on chciał, ale z niewłaściwym sercem. Dlatego zaczęły śmierdzić. Tak więc składaj swoją ofiarę tak, jak Bóg chce. Ty jesteś ofiarą, pamiętaj dzisiaj. Dzisiaj to my mamy płonąć dla Boga. Jeśli jesteś, uważasz, że masz chrzest ognia, jesteś, twoje ciało jest spalone, mimo to, że ty żyjesz, ale ty się cały czas palisz dla Boga. I przyjemną wonią dzisiaj dla Boga jest właśnie zapach tego, jak ty się palisz dla Niego. Nie tylko w modlitwie, to jest bardzo ważne, gdy wychwalasz Boga w modlitwie, On to uwielbia, ale dla Niego też jest bardzo ważne, jakim ty jesteś dla chorych, dla ludzi w więzieniu, dla ludzi na ulicy. Czy oceniasz innych, czy krytykujesz innych. No i chyba to by było na tyle. Dziękuję.